Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejną część porządków w mojej toaletce. Mam już posprzątane w bronzerach, różach, rozświetlaczach, w pomadkach. Chyba najgorsze. To dzisiaj zaproszę Was do posprzątania w produktach do brwi. Jako że nie ma ich tak super dużo i w miarę jestem w stanie dość szybko zużywać produkty do brwi, zwłaszcza kredki, to zobaczymy też do takiej szuflady z bazami i tam trzymam też taką codzienną, poranną pielęgnację, którą wykonuję sobie przed makijażem. Więc dzisiaj to połączymy. Nie wiem, czy będę wyrzucać dużo rzeczy. Na pewno coś, na pewno chciałabym poukładać, przyjrzeć się z Wami bliżej, co tam mam. Także mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Bardzo często dostaję pytania, czym maluję brwi, więc dzisiaj odsłonię przed Wami tę tajemnicę. No i jeszcze coś tam nam zostanie, może na jeden odcinek, także może jeszcze coś tutaj wspólnie posprzątamy. A póki co zabieramy się do roboty. No dobrze, tu są wszystkie produkty do brwi. Przerzuciłam część sobie stąd, bo stwierdziłam, że chciałabym zachować tylko jedną taką przegródkę. I jeszcze ewentualnie, o, to, co jest tu. Czyli dwie małe przegródki, wystarczy, jest tego za dużo. Kredki jak kredki, to się zużywa, ale jeżeli chodzi o cienie i pomady i maskary zwłaszcza, to tego używam rzadziej. Ale najpierw zobaczę, co ja mam tu. Poręczne lusterko, chusteczki do wycierania rąk albo jakieś cieni, które opadły i mini patyczki, które już się kończą, także trzeba by kupić nowe opakowanie. No dobra, ale chyba muszę to najpierw wszystko wyciągnąć, tak mi się wydaje. Biorę też od razu temperówkę, bo jak porządki to porządki, także zaostrzę wszystkie kredki. Szczerze to wątpię, żebym pozbywała się jakichś kredek, bo jak robię denka, to najczęściej właśnie mam najwięcej zużytych kredek do brwi. Genialna kredka Goof Proof, której ostrzyć nie trzeba. Taka duża do szybkiego makijażu brwi z Rimmela. Bardzo fajne pudrowe kredki z NYXa i ja chyba mam w dwóch kolorach. Zresztą tu już widać, że jest jej niedużo. To jest akurat pisak, to na później. Kredka z Eveline, też bardzo w porządku produkt i ona ma tutaj puder i jest kredką. Najlepsza penseta na świecie, czyli Tweezerman, oczywiście zostaje. Automatyczna kredka z Wibo, wydaje mi się, że nie ma jej już tutaj dużo. Ultra cienka, bardzo fajna. Kredka z Eylure dwustronna, następnie dwustronna kredka z Wibo, genialna, którą chyba teraz najczęściej używam. Kredka z Essence, też bardzo ją lubię. Kolejna kredka z Wibo, znowu bardzo fajny produkt. Średnio lubię tą z Debory, ona ma taki dziwny kolor, więc ją sobie wyłożę do zużycia jak najszybciej. Kredka z Nyxa, też ta pudrowa. I tu jest jeszcze jedna kredka z Benefitu, z tym, że ona ma tutaj też puder. Także tych kredek nie ma aż tak dużo, jak na to, jak szybko je zużywam, to teraz je zatemperuję.
I znalazła się tu jeszcze jedna świetna kredka i to jest kredka z Paezy, taka pudrowa, widać, że też używana. Jeśli chodzi o pomady, to mam ich aż 4 i to jest zdecydowanie za dużo, dlatego że ja rzadko używam pomad jednak. I zostawię sobie tę pomadę z Eveline oraz pomadę z Wibo, bo to są chyba dwie moje ulubione. Jeżeli chodzi o pomadę z Essence, to ona jest zbyt mokra, przez co ciężko się tym rysuje. Zobaczcie, nawet jest rzadko używana, a ta z Eylure, wystawię ją tutaj, ona już przyschła. Oczywiście można by ją ratować, ale nie wiem, czy ja mam taką potrzebę. Jeśli chodzi o cienie, to to jest sposób, który chyba najmniej mi odpowiada, dlatego że ja mam duże braki w brwiach, więc rzadko uzupełniam je cieniami, no ale niech zostaną na przykład 3 palety. Ile tu jest? 6? 6, to 3 produkty będzie ok. Ta z Eylure ma tu fajny matowy cień, także sobie chyba to zostawię. Zostawię też tę z Catrice, która wygląda następująco. Ta z Rimmela i ta z Miss Sporty, one wyglądają identycznie. I po co przepłacać? Ale ja chyba obie oddaję, bo bardzo rzadko, tak jak mówię, używam. No i albo ten cień, nie, może zostawię tę paletkę z Golden Rose, a cień już ma tyle lat, że chyba powinien stąd wyjść. Mam też mydło do brwi i czasami mam jakiś taki odpał, że sobie chcę użyć mydełka. I zobaczcie, nawet jest trochę zużytego, więc sobie też zostawię. Ach, jeszcze jedna automatyczna kredka. Ona jest w ogóle niewydajna, strasznie droga, także zostawię, bo na pewno jakoś szybko ją zużyję. I mam tu sporą ilość takich maskar do brwi. O, jeszcze jest jedna pomada. To akurat ta pomada może zostać, bo ta pomada z Benefitu jest całkiem ok. Mam tu sporo maskar do brwi, ja używam tylko sporadycznie i też jakieś takie specyficzne produkty. Także no część musi znaleźć nowy dom. Na pewno bardzo lubię te z Eveline, więc jeżeli po jakąś sięgam, to często po tą. Ale bardzo często sięgam też po te z Anastazji, zwłaszcza do ujarzmienia moich baby hair, także ona też zostaje. Bardzo fajna jest też ta z Benefitu, ona ma taki maluteńki pędzelek, także precyzyjny, fajny produkt i on też zostaje. Gdzieś jeszcze powinien być mój ulubieniec z Revitalash, czyli cement do brwi. Ach, jest tutaj wpadł, zobaczcie, więc to jest coś, co maksymalnie trzyma brwi, także zostawiam. No i może jeszcze dwie sobie zostawię maksymalnie. Wydaje mi się, że ta z Maybelline, ona jest dla mnie troszeczkę za ciemna i ma taką jakąś dziwną szczotę. Także ta nie. Zostawię tę z Golden Rose. Tu też jest dość ciemne to z Rimmela, także niech idzie w świat. Tu mam dwie z Bourjois, więc zostawię sobie tę, bo ta jest nowsza. I tej z Eylure też nie używam, także Tyle. No i wszystko się tutaj pięknie zmieściło. Także jestem zadowolona. Tak to wygląda. Idziemy dalej. A nie, skłamałabym, jeszcze nie idziemy dalej. Jest eyeliner od Katosu. Czasami się przydaje coś takiego ekstra precyzyjnego, więc niech zostanie. Rozświetlacz pod łuk brwiowy z Benefitu i dwa takie precyzyjne pisaki. I nie wiem, co z nimi zrobić, bo nie wiem, kiedy ostatni raz po nie sięgałam, także wyłożę je sobie, przetestuję i zadecyduję, ale chyba pewnie zostawię tylko jeden kolor. Jeśli chodzi o szufladę z bazami, to tu mam bazy, które trzeba posprzątać, a z tej strony trzymam sobie produkty do pielęgnacji, których używam właśnie rano przed makijażem. Krem z filtrem, bardzo fajny rozświetlający krem z Nyxa i produkty do ust, sztuk 3, także nie jest źle. A czwarty peeling. A tu mi uciekł gdzieś taki olejek do twarzy z Rituals, więc sobie go wyciągnę, bo jak mi uciekł, to mi znowu ucieknie. Tutaj mam bazy pod pomadki, których bardzo rzadko używam, także oddaję od razu. Hydrolat, którego używam jako tonik, mały krem z doktora Jarta, jak nie mam ochoty na jakiś poważniejszy makijaż, krem nawilżający z Kiehl'sa, serum Bless Me, bardzo fajne swoją drogą, takie rozświetlające i przepięknie pachnie. Tu jest jedna też baza, którą testuję, także niech ona zostanie, a ta niech sobie idzie. I baza pod oczy z Paese, ale szczerze powiedziawszy rzadko jej używam i nie wiem, czy jestem w stanie coś konkretnego o niej powiedzieć. Gdzieś jeszcze powinien być krem pod oczy, ale znowu zniknął. Małe nożyczki, to się zawsze przydaje. O, i znalazł się krem pod oczy, także to jest taka podręczna pielęgnacja. I jeszcze o, olejek do ust. Bardzo często pytacie, co mam na ustach przed makijażem, więc używam takiego olejku z Clarins. Jeśli chodzi o bazy, to na pewno mam swoich ulubieńców i tu są bazy rozświetlające Smashbox, Golden Rose i Becca i wszystkie trzy są świetne. Następnie bazy bardziej matujące, minimalizujące widoczność porów i tu jest NYX, Make Up Forever, Benefit i Urban Decay i wszystkie cztery są świetne. Generalnie ja bardzo lubię bazę ze Smashboxa, więc zostawiam też te trzy. Na przykład znalazłam tutaj podkład. Fajna drogeryjna baza rozświetlająca to także ta z Lirene, więc sobie też ją tutaj zostawię. Natomiast jeżeli chodzi o bazę z Catrice 10 w 1, to ja w ogóle nie zauważyłam, żeby ona cokolwiek robiła, ale jeszcze sobie to przetestuję. A ta wydaje mi się, że ma taką ciężką, klejącą konsystencję i też nie do końca mi odpowiada. Jak kocham podkład, to tę bazę nie do końca, także te dwie wychodzą, jeszcze je sprawdzę, ale niezbyt, niezbyt. Niezbyt satysfakcjonuje mnie też ta baza z Bourjois. Ona jakby nic nie robi, mi się wydaje. Jeżeli chodzi o tę bazę ze Smashboxa, Zostawię. Szybko zużyję, bo takie produkty w sztyfcie niezbyt wydajne. I nawilżająca oraz rozświetlająca baza z Paese, one są akurat w porządku. I mam też bazę z Urban Decay, jedną z lepszych baz, ale ona już od dawna jest otwarta, bo tu mi odpadło. Więc chyba wypadałoby to przełożyć do jakiegoś słoiczka. No ale generalnie znowu się tu zrobiło całkiem luźno, wszystko się zmieściło, także idealnie. No i zobaczyliście, co jest fajne, co tu mam, co mi się sprawdza, a co nie do końca. Także jeszcze jak zwykle szybkie podsumowanie. Wydaje mi się, że te bazy nic nie robią, ale jeszcze sobie te sprawdzę. Ta jest wręcz nieprzyjemna, a ta musi powędrować do jakiegoś innego opakowania. Jeżeli chodzi o produkty do brwi, to cieni mam zdecydowanie za dużo, także oddaję te. No i tutaj dwie pomady, w czym ta jest chyba już zaschnięta. Primery do ust to gadżet, którego raczej nie używam. Kredkę z Deborah chciałabym zużyć jak najszybciej, a jeżeli chodzi o maskary, a te pisaki jeszcze muszę sobie sprawdzić, a te cztery maskary oddaję, bo maskar też mam za dużo.
Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie właśnie baz, pielęgnacji, bo tutaj też to się udało przemycić, czy właśnie produktów do brwi, to koniecznie dajcie mi znać. Ja jestem w miarę zadowolona, także jest sukces, trochę oddane, trochę zostawione, to co lubię, to co używam. No i tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze jakąś szufladę, której jeszcze nie było, a mam na nią położyć specjalny nacisk, chociaż, podkłady, to będzie jeszcze w tym miesiącu podsumowanie tych wszystkich moich wielkich testów, także to na pewno, bo o podkłady bardzo często pytacie. No, ale jeżeli jest jeszcze coś, co Was tam intryguje, to koniecznie dajcie znać. A ja póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam i do zobaczenia.